Świat wokół ciebie się zmienia. Zmieniają się pory roku. Stopy twe więzi ziemia, a oczy magia obłoków. Świat się zmienia, ale nie zmienia się to, że co roku spotykamy się na jesiennych spotkaniach bardów. Rok w rok zapraszamy ośrodki z całego województwa do uczestniczenia w naszym małym, jesiennym, muzycznym święcie. W tym roku wyjątkowo spotykamy się w przestrzeni wirtualnej, ale staramy się dostrzegać w tym nie ograniczenie, ale nową możliwość. Dzięki temu nasze wykonania dotrą wszędzie tam, gdzie tylko znajdą się osoby kochające muzykę tak jak my. Spotykamy się w internecie, ale najważniejsze, że udało nam się do tego spotkania doprowadzić. Zapraszamy Państwa do wysłuchania wykonań naszych gości, którzy zaprezentują różnorodny repertuar. Usłyszycie Państwo wykonania ośrodków z całego województwa lubelskiego. Niektóre z nich mają stałe zespoły muzyczne, a inne zespoły, które tworzą się na potrzeby różnych uroczystości i festiwali. Ale nieważne, czy jesteśmy prawie profesjonalistami, czy też śpiewamy sobie amatorsko. Ważne, że łączy nas coś więcej. Miłość do Warsztat Terapii Zajęciowej Psonikoło w Świdniku reprezentuje grupa wokalna Ach to my, która istnieje od ponad piętnastu lat. Grupa brała udział w wielu przeglądach i festiwalach, na których wielokrotnie była nagradzana. Za osiągnięcia w działalności artystycznej zespół otrzymał Nagrodę Artystyczną Miasta Świdnik w dziedzinie kultury. Zespół ze Świdnika zaprezentuje trzy utwory: Do kołyski zespołu Dżem, Od stóp do głów Violetty Villas i Michała Wiśniewskiego oraz Musisz uwierzyć zespołu Carpe Diem.
Wciąż myślisz, że nie udaje się, Tobą gniew. Wciąż myślisz, jak zmieniać własny świat, perspektywy brak.
Zostałeś sam, zgubiłeś sens, znalazłeś strach. Za długo trwa beznadziejny stan, ta beznadziejna gra.
Musisz uwierzyć,
Że warto żyć, choć czasem brak ci sił.
musisz uwierzyć,
Że jeszcze masz przed sobą dobre dni.
musisz zrozumieć.
Że każdy dzień jest najważniejszym dniem.
Nie mogę dłużej,
Nie mogę patrzeć, jak zadręczasz się.
już tyle lat, walczy z tobą świat, nie ma żadnych szans. Wciąż pytasz się, nie odpowiada nikt, nie odpowiadam ja.
Wstań, chodź, zabiorę cię do takich miejsc, gdzie masz swój dom. Wstań, chodź, pokażę ci, co możesz mieć, co możesz z życia wziąć, by odkryć własny los.
Musisz uwierzyć,
Że warto żyć, choć czasem brak ci sił.
musisz uwierzyć,
Że jeszcze masz przed sobą dobre dni.
musisz zrozumieć.
Że każdy dzień jest najważniejszym dniem.
Nie mogę dłużej,
Nie mogę patrzeć, jak zadręczasz się.
musisz uwierzyć,
Że warto żyć, choć czasem brak ci sił.
Je, je,
musisz uwierzyć,
Że jeszcze masz przed sobą dobre dni.
je, je.
musisz zrozumieć.
Że każdy dzień jest najważniejszym dniem.
Dniem, dniem.
Dłużej. Nie mogę patrzeć, jak zadręczasz się. Nie mogę patrzeć, jak zadręczasz się. Nie mogę patrzeć, jak zadręczasz się.
Żyj z całych sił i uśmiechaj się do ludzi, bo nie jesteś sam. Śnij nocą, śnij, niech zły sen cię nigdy więcej nie obudzi. Teraz śpij, niech dobry Bóg zawsze cię za rękę trzyma, kiedy ciemny wiatr porywa spokój, siejąc smutek i zwątpienie. Pamiętaj, że jak na deszczu łza, cały ten świat nie znaczy nic, a nic jest. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil, najlepszą z twoich chwil. Idź własną drogą, bo w tym cały sens istnienia, żeby umieć żyć bez znieczulenia, bez niepotrzebnych niespełnienia, myśli złych, jak na deszczu łza.
Cały ten świat nie znaczy nic, a nic jest. Chwila, która trwa, może być najlepszą z twoich chwil, najlepszą z twoich chwil.
Nie kochaj mnie trochę, bo cała jestem już. Więc kochaj mnie całą, a nie tylko pół. Nie kochaj mnie trochę, bo trochę to nic. Na oścież otwarte, zakratowane drzwi. Więc kochaj mnie całą i całuj mnie małą, i całuj i kochaj, aż zniknie tęsknota. Więc kochaj mnie całą i całuj mnie małą, i całuj i kochaj, aż zniknie tęsknota.
Nie kochaj mnie trochę, bo cały jestem pół, więc kochaj całego, a nie tylko pół. Nie kochaj mnie trochę, bo trochę to pis, na oścież otwarte, zakratowane drzwi. Więc kochaj całego i całuj do tego i całuj i kochaj, a zniknie tęsknota. Więc kochaj całego i całuj do tego i całuj i kochaj, a zniknie tęsknota.
A jeśli mnie kochasz, to kochaj i mów, że mnie w całości od stóp aż do głów. Więc kochaj w całości i całuj z radości, i całuj i kochaj, a zniknie tęsknota. Więc kochaj w całości i całuj z radości, i całuj i kochaj, a zniknie tęsknota.
Jak dobrze nam zdobywać góry i młodą piersią chłonąć wiatr, prężnymi stopy deptać chmury i palce ranić o szczyt Tatr. Środowiskowy Dom Samopomocy Wrzos z Wólki Leszczańskiej przygotował dwa utwory pod tytułem Czerwona róża, biały kwiat oraz Jak dobrze nam zdobywać góry. Ośrodek przedstawi kierownik S D S pani Ewa Wrońska.
Środowiskowy Dom Samopomocy w Wólce Leszczańskiej jest placówką dziennego pobytu z możliwością świadczenia usług dla czterdziestu osób. Rozpoczął działalność w dwa tysiące czternastym roku. W skład naszego Środowiskowego Domu Samopomocy wchodzi jednostka główna w Wólce Leszczańskiej i jednostka filialna w Wołkowianach. Przedstawimy dwa utwory. Pierwszy, Jak dobrze nam zdobywać góry, w wykonaniu uczestników z Wołkowian i drugi, Czerwona róża, biały kwiat, w wykonaniu uczestników z Wólki Leszczańskiej.
Czerwona róża, biały kwiat, czerwona róża, biały kwiat. Wędruj, harcerko, harcerko, wędruj, wędruj, harcerko, ze mną w świat. Wędruj, harcerko, harcerko, wędruj, wędruj, harcerko, ze mną w świat. A jakże ja mam wędrować, a jakże ja mam wędrować? Będą się ludzie, ludzie się będą, będą się ludzie dziwować. Będą się ludzie, ludzie się będą, będą się ludzie dziwować.
A
Niech się ludzie A niech się ludzie dziwują, harcer z harcerką, z harcerką harcer, harcer z harcerką wędrują. Harcer z harcerką, harcerko, harcer, harcer z harcerką wędrują. Zawędrowali w ciemny las, zawędrowali w ciemny las. Tutaj harcerko, harcerko, tutaj, tutaj harcerko obóz masz. Tutaj harcerko, harcerko, tutaj, tutaj harcerko obóz masz.
A kto nas tutaj?
Tutaj obudzi, a kto nas tutaj obudzi? Kiedy daleko, daleko, kiedy, kiedy daleko od ludzi. Kiedy daleko, daleko, kiedy, kiedy daleko od ludzi. Obudzi nas tu ptaszyna, obudzi nas tu ptaszyna, kiedy wybije, wybije, kiedy, kiedy wybije godzina. Kiedy wybije, wybije, kiedy, kiedy wybije godzina.
Jak dobrze nam zdobywać góry i młodą piersią chłonąć wiatr. Wrednymi stopy deptać chmury i tańce ranić o szczyt tak. Niech w uszach szum strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Hejże hej, hejże ha, żyjmy więc, póki czas, bo kto wie, bo kto wie, kiedy znowu ujrzę was.
Jak dobrze nam głęboką nocą wędrować jasną wstęgą szos, patrzeć, jak gwiazdy niebo złocą i czekać, co przyniesie los. Mieć w uszach szum strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Hejże hej, hejże ha, żyjmy więc póki czas, bo kto wie, bo kto wie, kiedy znowu ujrzę was. Jak dobrze nam po górskich szczytach wracać w doliny kroki swe. Przyjaciół jasne twarze witać, o młoda duszo, raduj się. Mieć w uszach szum strumieni śpiew, a w żyłach roztętnioną krew. Hejże hej, hejże ha, żyjmy więc póki czas, bo kto wie, bo kto wie, kiedy znowu ujrzę was.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz. Warsztat Terapii Zajęciowej Misericordia z Lublina, jako organizator jesiennych spotkań bardów, nie opuścił dotąd żadnej edycji. I chociaż nie ma stałego zespołu, to wśród uczestników i pracowników jest wielu melomanów uwielbiających muzyki słuchać i o niej dyskutować. Co prawda na co dzień śpiewają jedynie dla przyjemności w zaciszu domowym, ale na czas festiwalu połączyli siły. Efektem tego są utwory Bieszczadzkie Anioły Starego Dobrego Małżeństwa i Świat w obłokach Marka Grechuty.
Anioły są takie ciche, zwłaszcza te w Bieszczadach. Gdy spotkasz takiego w górach, wiele z nim nie pogadasz. Najwyżej na ucho ci powie, gdy będzie w dobrym humorze, że skrzydła nosi w plecaku, nawet przy dobrej pogodzie. Anioły są całe zielone, zwłaszcza te w Bieszczadach. Łatwo w trawie się kryją i w opuszczonych sadach. Zielone grają ukradkiem, nawet karty mają zielone, zielone mają pojęcie, a nawet zielony kielonek. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły są całkiem samotne, zwłaszcza te w Bieszczadach. W kapliczkach zimą drzemią, choć może im nie wypada. Czasem taki anioł samotny zapomni, dokąd ma lecieć, i wtedy całe Bieszczady mają szaloną uciechę. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię trącą, już jesteś ich bratem. Anioły są wiecznie ulotne, zwłaszcza te w Bieszczadach. Nas też czasami nosi po ich anielskich śladach. One nam przyzwalają i skrzydłem wskazują drogę, i wtedy w nas się zapala wieczny bieszczadzki ogień. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię dotkną, już jesteś ich bratem. Anioły bieszczadzkie, bieszczadzkie anioły, dużo w was radości i dobrej pogody. Bieszczadzkie anioły, anioły bieszczadzkie, gdy skrzydłem cię musną, już jesteś ich bratem.
Świat wokół ciebie się zmienia, zmieniają się pory roku. Stopy twe więzi ziemia, a oczy magia obłoków. Jak obłok wiedza tajemna, jak obłok fantasmagoria, jak obłok cudze spojrzenia, jak obłok pewność ulotna, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak obłok, jak